Po sukcesach w poprzednich sezonach oraz obronie tytułu Mistrza Polski w Polish Bowl piętnaście drużyna staje przed kolejnymi wyzwaniami, tym razem na międzynarodowych arenach European League of Football. Rodzina Panthers Wrocław coraz mocniejsza, jednak nie tylko u seniorów.
Na pewno rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie dla nas rokiem przełomowym, będzie rokiem przełomowym dla każdej z naszych sekcji, bo sekcje żeńskie, czyli softball i lacrosse, wystartuje tak naprawdę pierwszy raz wspólnie cały sezon z Panthers Wrocław i oczywiście dziewczęta wystąpią w Lidze Polskiej, jedne i drugie. Oczywiście też jeżeli nadarzy się okazja zagrania w jakimś turnieju europejskim, to, to też będziemy się nad tym zastanawiać. Jeżeli chodzi o zespół juniorski Panthers Wrocław futbolistów amerykańskich, to ta drużyna dalej będzie występowała w polskich rozgrywkach, ale naszym młodym Panterom zawsze staramy się ten czas urozmaicić, więc obstawiam, że też będzie jakieś międzynarodowe spotkanie z udziałem naszych młodych Panter. No a klub seniorski, podjęliśmy bardzo ciężką, trudną decyzję, ale zdecydowaliśmy się, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będziemy grali tylko i wyłącznie w lidze europejskiej.
Pantery czekają nie tylko nowe rozgrywki, ale też nowe futbolowe przepisy.
Sporo zmieni się sportowo, ponieważ najważniejsze, będziemy grali w wielu przypadkach na zasadach znanych z N F L. Są one inne, ponieważ w Europie we wszystkich ligach gra się na zasadach uniwersyteckich z N C A A. U nas będzie trochę tych zmian jeszcze jakby na etap, na poziomie trenerskim jest to negocjowane, które zmiany wprowadzimy, które nie, no ale na pewno dłuższe kwarty przede wszystkim, tak? Zamiast dwunastu będziemy grali piętnastominutowe kwarty, co na pewno spowoduje, że, że mecze będą ciekawsze. Także wiele mniejszych zasad, takich można powiedzieć szczegółowych, jak to, że zawodnicy mo-, będą mogli wstać po tym, jak upadną z piłką na boisko, czy że celebracje po zdobyciu przyłożenia będą mogły być bardziej efektowne. Tutaj mieliśmy dość restrykcyjne zakazy. Także zostaną w-, sprowadzone te przepisy, które powodują, że N F L jest bardziej efektowną ligą i właśnie to ma spowodować, że w telewizji, w internecie te transmisje będzie się oglądało jeszcze lepiej.
Już wiemy z zespołami z jakich krajów będą się mierzyć na europejskim froncie nasi futboliści. Liga startuje w ograniczonej liczbie drużyn, ale drużyn na bardzo wysokim poziomie.
Będziemy się w pierwszym roku mierzyć z drużynami z Niemiec i z drużyną z Barcelony. Wiem, że jeszcze są prowadzone rozmowy z innymi krajami, więc jakby na to czekamy. Zapowiada się na ogromny projekt, są zaangażowani tam naprawdę poważni gracze z rynku niemieckiego. Już ma być podpisana umowa z, ze stacją ProSieben Maxx, więc tak naprawdę my pierwszy raz spotykamy się z tak profesjonalnym podejściem do tematu i bardzo nas to cieszy, bo na to czekaliśmy i chyba było czas na zrobienie kolejnego poważnego kroku dla naszej organizacji, czyli wyjście już z naszego polskiego podwórka i kolejny atak Europy.
A co możemy powiedzieć o budowie nowego składu? Zmienią się przepisy w tej kwestii?
Limity obcokrajowców w European League of Football będą inne niż te, które znamy z, z Ligi Polskiej, czy nawet z, z C E F L, Ligi Europejskiej, w której graliśmy. Będziemy mówić tutaj o czterech zawodnikach amerykańskich w składzie, czterech zawodnikach europejskich, które będą mieli opłacone kontrakty w składzie, w tym maksymalnie dwóch amerykańskich zawodników naraz na boisku. Ale co ważne także, po raz pierwszy w takiej lidze od czasów N F L Europa będzie wprowadzony tak zwany salary cap.
Czyli każda drużyna będzie miała określony dokładnie taki sam maksymalny limit płac, to jest system znany bardzo dobrze w Stanach Zjednoczonych, który spowoduje, że żadna drużyna nie będzie mogła, e, można powiedzieć, napychać swojego składu e, zawodnikami ze Stanów Zjednoczonych po to, żeby rodzimi krajowi gracze stanowili jednak trzon drużyny, bo to dla nich kibice mają przychodzić na stadiony.
W Polsce Panthers zrobili, co tylko było można. Nie oznacza to jednak, że w kraju było łatwo. Wyjście na Europę jest jednak niesamowitym krokiem w rozwoju.
My jesteśmy tym uciekającym króliczkiem, a to, że niekoniecznie wszyscy chcą nas gonić, to nie może być też naszym problemem, więc tak jak wszyscy Państwo się orientują albo nie, też w każdym roku graliśmy w tych europejskich rozgrywkach, braliśmy w nich udział, więc jakby ta Europa zawsze była, ale w tym momencie jest jakby w końcu produkt, gdzie wiemy, że zagramy w tej Europie minimum dziesięć spotkań i to dla nas jest najważniejsze i stąd rezygnacja z gry w Lidze Polskiej i tak naprawdę zobaczymy właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy to nasze odejście zrobiło dla tego polskiego futbolu dobrze, czy, czy niekoniecznie.
To debiut ligi. Na co liczą wrocławianie?
Panthers wychodzimy z założenia, że zawsze mierzymy jak najwyżej, tak? Kiedy gramy, gramy o mistrzostwo, nieważne czy był to Puchar Europy, czy Liga Polska i tak samo mierzymy tutaj. No uważamy, że patrząc na te inne drużyny, patrząc na ten sezon czy mecz rozegrany w Niemczech we wrześniu z Dresden Monarchs, możemy się mierzyć z najlepszymi w Europie, dlatego dostaliśmy zaproszenie do tej ligi i wiemy, że nasi zawodnicy są gotowi, żeby się z nimi mierzyć, więc na pewno no, celujemy w finał, ale my będziemy oczywiście walczyć o mistrzostwo.
Jeżeli przepisy pozwolą, kibice oczywiście będą mogli wrócić na stadiony. Nie zmieni się jedno, domem cały czas będzie Stadion Olimpijski.
Dla naszych kibiców się nic nie zmieni, poza tym, że dalej zapraszamy ich na Stadion Olimpijski, tu odbędą się nasze wszystkie mecze domowe, a jedyną zmianą będzie to, że te eventy będą jeszcze bardziej profesjonalnie przygotowane i będziemy grać z jeszcze lepszymi zespołami, a nasze mecze wyjazdowe, oczywiście nasi kibice pojadą z nami wszędzie, bo byli też w Stambule, więc jakby nie wierzę, że nie pojawią się w Niemczech czy w Barcelonie. Natomiast będzie można nas śledzić i w polskiej telewizji, i w niemieckiej telewizji i każdy mecz też będzie w jakości telewizyjnej transmitowany w internecie.
To czekamy na debiut i pierwsze spotkania, które zaplanowano na dziewiętnastego czerwca.